Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsu, jest ze mną Ryfcio.
No siema.
No, Ryfcio jest niebieski, ja jestem czerwony i przypomniałem sobie, że w ogóle ominęliśmy na ostatniej wyspie Run and Guna, a on może być dosyć ciekawy i Ryfcio może mieć przy nim dużo ubawu.
Poszło w nohala. <laughs> Można grać.
No w sumie masz, odwróć się, dużego masz nohala.
O no, ale <laughs> jaki mam nohal.
<laughs> Względem mojego. Ryfciu, bo tu jest, zobacz, co tu jest. Ukryta moneta jest, bierzesz ją?
A nie chcę z tobą gadać.
Bo nam się odsunął, jako że pokonaliśmy roślinkę i moneta się zawsze przyda. A tu mamy Run and Guna, ze którego też dostaniemy monety i go teraz będziemy robić. I to są drzewka draka. Dobra, ja tu tłumaczyłem Ryfkowi sterowanie, bo nie wiedział. <laughs> Troszkę tu z obsuwą nagrywamy. Patrz, ryjek tu jest.
O!
Śmieszny, nie?
O! Ale zeskoczyłem w niego. A, bo to jest to, że nie musimy ich bić, tylko możemy biec.
No, akurat ja go sparowałem. No, ale mamy... <laughs> Spadłeś do dziury.
A, no ja jestem...
Lecimy. Tu trzeba sparować. Okej, wskrzeszę cię, wskrzeszę cię.
<laughs>
<laughs> Jak coś, Ryfcio, to jest dopiero początek, a zdaniem niektórych jest <laughs> naprawdę bardzo trudny run and gun. Także będziesz miał niezły... Aaaa!
Ej, no bez kitu, ja tu skoczyłem dwa razy. Ty no Mangi, ty żeś umarł?
No ja umarłem, bo ty mnie rozproszyłeś po prostu.
Weź. Tak, ja cię rozproszyłem.
No naprawdę. Poza tym na LB.
Jak się zmienia broń? A, tak, dobra.
Bo ty mi ekran bierzesz, patrz.
Ej, no... Daj mi tą czalicę, bo po prostu to jest masakra, jak my mamy tą samą postać.
A czalica będzie po DLC, to tam nie ma co. O, dobra, monetkę mam.
O, mamy monetę. Moneta modliszki.
Czemu modliszki?
Dawaj, 5 tebigonga.
Z czego jest moneta modliszki? Z Kung Fu Panda? Nie.
Shaolin Showdown. Nie wiem, jak to się O, no właśnie nie pamiętam, jak się nazywa po polsku.
No właśnie, pojedynek mistrzów. Pojedynek mistrzów. Dobra, i tu jest fajny etap, że tu kłody plują pod nogami i komary lecą, więc trzeba uważać bardzo. Ale widzę, że sobie radzimy nawet.
Okej.
Oj, oj, oj. Dobra.
Okay. No już się chowałem.
Skył, dawaj, dawaj, dawaj.
No chodź tu.
Jesteś?
Jestem, jestem.
Dobra, to lecimy, daszujemy. Jeszcze trochę tylko. Oni plują, można ich niszczyć. Dawaj.
Ale nie trzeba.
Nie trzeba. Zleciałem.
<laughs> Ty, bo jak ty spadniesz z takiej wysokości, odległości, to
Tak, jeśli spadnę za ekran, to umrę, więc trzeba uważać. Tu można przeskoczyć to, ale zabiję ci.
umierasz. Otrzymujesz obrażenia.
Dobra, i to wezmę tę monetę. I słuchaj, te platformy będą się niszczyć, więc musisz uważać bardzo.
No bierz, bierz.
Pojedyncze jakoś.
A!
<laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs> A nie, bo to ta platforma się...
Znaczy, ta się nie niszczy, ta się nie... <laughs> No.
O, dobra. Nie, dobra, bo ja myślałem, że ta się niszczy, nie?
Dobra, to leć pierwszy, ja będę za tobą leciał jako pros tutaj w tę grę. No dobra, okej, jesteśmy.
Elegancja Francja, Dawidy bankowe.
I na końcu jest taki mini boss, więc uwaga na niego. Au! Aj, nie chciałem...
Ła!
Monetę chciałem wziąć.
Ale byliśmy blisko, no nie.
No, ale tam jeszcze ten bossik został, wiesz?
No wiem.
Można go... No, to nie jest takie proste.
Ale zobacz, o, ale żeś dostał obrażenia.
Ja powiem ci, jestem nieprzyzwyczajony do tego, że jak gram z kimś, to są mniejsze obrażenia i że ja nie mogę niszczyć odpowiednio szybko wrogów.
Aha, bo my mniej bijemy jak jest... No tak, no ma sens, bo przecież tak to byśmy mieli dwa razy łatwiej.
Tak, żeby był balans. No właśnie, ja tak strzelam przed siebie na pewniaka i biedronka we mnie weszła, okej.
Kurde, no serio nie przeskoczyłem, ale bieda. Małe nóżki.
No i co do Run and Gunów, to mnie szczerze się bardzo podobają te poziomy, są oryginalne, ale wiem, że dużo ludzi nienawidziło zawsze. Że mega trudne i... Ej, poczekaj na mnie, poczekaj na mnie!
<laughs> Ale manohala, ty!
<laughs>
Jaki kinol! No mangi, no!
Coś go pocałował? No co, mogłeś skoczyć! Teraz ja przez ciebie oberwałem, no.
No nie mogłem skoczyć, tu mam no hala kłodę.
Dobra, dobra. A masz tego, smoke bomba? Bombę dymną? Na daszu?
A co to jest? Nie.
Nie masz? Kupiłeś.
Nie usunąłem. Tak, ale nie lubię tego.
Serio? To jest mega dobre. Nawet tutaj właśnie, zwłaszcza tutaj na Run and Gunach.
No nie, bo ja nie jestem przyzwyczajony, wiesz... Ja muszę widzieć, jak mi ta postać idzie, nie?
Luzik, luzik. Oj, skrzesisz? <laughs> Chciałem za tobą i chciałem być dobrkiem.
No jak?
To ja będę szedł za tobą. Pyk. I może się wyrobię. Teraz jeszcze mam trudne wyzwanie dosyć. Bo ja chcę monetkę podnieść tutaj, żeby wszystkie monetki były. Na 100%. Wow! Dawaj, wskrzesz mnie, proszę, proszę! Dobra.
<laughs> Closik, no! Now go!
We dwójkę to zupełnie inna śpiewka. I czaisz, że niektóre poziomy się właśnie tak przechodzi jeden poziom na odcinek?
Nie, jak dla mnie, to ty pierwsze, co powinieneś zrobić, to wyłączyć ten filtr. Żeby to wyglądało normalnie.
Ale tu nie ma filtra do wyłączenia.
Mówi, że jest jakiś filtr taki, że to jak starze wygląda.
Ale nie teraz. Ale to nie ma teraz do wyłączenia tego. To można dopiero jak tam coś odblokujesz.
Że to jest teraz bez tego filtru?
Znaczy, w sensie teraz jest filtr, ale nie da się go wyłączyć, bo musisz go odblokować.
Aha, ale to syf.
Nie wiem, mi to nie przeszkadza, może ty masz takie wrażenie.
Mi tragicznie dla mnie to wygląda. Jest niesamowicie nieczytelna gra.
Dobra, ty jesteś niebieski, muszę się przyzwyczaić. Kurde. Dawaj, dawaj, wskakuj.
Ała.
<laughs> Jako prewalek.
A miałem wybór albo wskoczyć i otrzymać obrażenia. A, bo ja jestem niebieski. No Jezus.
Jezus! Też mi się cały czas myli. Ale dobra, jak będziemy się wskrzeszać, to powiem ci...
No bez kitu, tu wystarczy się chodzić tak powoli i jeden wskrzesza drugiego i siema.
Teoretycznie tak, ale w praktyce <laughs> zobaczysz, jak to będzie.
A tu
Nie, nie, nie.
nie ma żadnego leczenia w tej grze?
Nie ma, no to nie jest Hollow Knight jakiś no-skillowy. Żartowałem oczywiście. Ale fakt faktem, jak zacząłem po Cupheadzie grać w Hollow Knighta, to ten heal mi się wydało taki OP.
Ale bez kitu, jak my mało bijemy.
Taki nubski wręcz. Dawaj, idziemy. Ty pierwszy.
Nubski.
Nubski. Dopiero potem robi się bardziej skillowo.
No i go.
Wolo, wow! Wskrześ mnie, please. Proszę, Ryfek! <laughs> No, dziękuję.
No masz.
Dziękuję, lecisz.
Chodź tu, byku.
Dawaj, mordo.
Ale żeś to zrobił!
No właśnie.
A! Bo to skręciło akurat jak żem... Bo to szło w prawo, ja poleciałem, a to akurat w lewo skręciło. No oszustwo przecież to jest.
No właśnie, a ja chciałem tę monetkę, chcę za wszelką cenę wziąć monetkę. Jak chcesz, to mogę to olać, nie będziemy mogli na przykład jednej broni jakiejś tam.
Nie, a to moneta.
Moneta? Bo tak to wiesz, to ja zawsze tam ginę i to jest lipa, a nie mamy jak się wyratować.
No moneta.
<laughs> To życie na początek.
Dobra, dobra, zobacz jak mi tu elegancio idzie.
Dobra, ja teraz robię no hit.
Ja już mam 1 HP, o widzisz? Ja tu ci jeszcze... <laughs> Ja tu ci jeszcze... <laughs>
<laughs>
Ja tu ci jeszcze utrudniam specjalnie, bo ty jesteś taki dobry.
Dobra, dobra.
Ała!
Ale ty też radę, Ryfek, ja widzę po twoich oczach, że po prostu jak ty masz te oczy... <laughs> No w sumie masz czarne oczy.
Czarne?
To ja widzę, że ty jesteś duszą wojownika.
Piękne. No, duszą to my jesteśmy po tym, jak umarliśmy.
<laughs> Ale to... <laughs>
O! Jak tu mało bije.
Jak ja tak dawno, dawno w tej grze tak nie umierałem, naprawdę.
Ale my mało bijemy. O nie, no ja zrobiłem tu podwójny skok.
Czekaj, czekaj. Da się to jakoś zrobić. O.
Ale ty jesteś, ale ty masz łeb.
No, bo zna się wszystkie sekrety tej gry. A wiesz, że ja kiedyś chciałem robić speedruna w koopie? <laughs> To by nie wyszło.
A z kim?
No z jakimś prosem, bo znam tam w sumie parę speedrunnerów polskich z Cupheada. Myślę, że jakbym zaproponował...
Ty czekaj, a jeszcze...
Dobra, poczekam na ciebie.
Jak się... A, dobra. Szukałem klawisza, jak się strzela... No, czekaj! W różne strony.
No dobrze, dobrze, już, już, już. Dwie strony?
Już ogarnąłem.
A! Dobrze, dobrze. A! Ej, dobrze, patrz!
O, dobrze. Ale żeś to...
Skipa mi zrobiłeś.
No bez skitu, ale ci... No to jest taktyka speedrunnerów. Jak ja to przeskoczyłem?
Bez skipu. Mamy po jednym życiu, damy radę, jak myślisz?
Czemu nam szło na samym początku za pierwszym razem w to lepiej jak teraz?
Bo teraz za bardzo analizujemy, tak szczerze. Ja myślę, że to trzeba, wiesz, tak na spokojnie, ale też bez przesady. Idziesz pierwszy. Tutaj nie trzeba za bardzo strzelać.
My to powinniśmy różnych broni używać, bo to jest też... O no właśnie! Myślałem, że jestem tobą, bo to jest jakieś rozpoznanie tych postaci, one są zbyt podobne.
Dobra, Ryfek, stop, stop, stop. Bijemy wszystko, co na naszej drodze będzie. Nie zbijamy się tu głupio na początek.
No.
Widzisz, co wyskakuje mniej więcej.
No.
I jak przyniesiemy tam te życia, to pójdzie łatwo. Bo zawsze nam tam żyć brakuje.
No dobra.
Tutaj dam radę.
Ale tu ci... O.
Biedronkę dam radę. O, dobra.
Elegancio.
Tutaj na spokojnie. Widzisz, mamy dalej 3 życia, jest git.
Jak nigdy. No ale tu się robi źle, bo tu te komary tak raszujemy, a te komary są takie śmieciowe.
Try hard. No, no, no. Ja idę po to. Zabijamy komara, oj, oj. Możesz tam skakiwać powoli.
Zabijamy tego.
Oj. Dawaj, dawaj.
Komar, dobra, ale go zesnajpiłem.
No, będą się respiły w nieskończoność, ale damy radę. O!
Serio?
Tak.
Nie! Nie chcę, żebyś umarł z mojej winy.
Nie.
Dawaj, skaczemy.
Czemu miałbym umrzeć?
Ej, poczekaj na mnie. Mamy dalej 3 życia.
No stoję, no czekam. No elegancio jest. A kurde, no myślałem, że dołem puści. Dobra, ja mam mniej trochę, ale to...
<laughs>
Bo ja jestem lepszy po prostu.
Ale jest i tak mega dobrze. Widzisz, jak dobrze idzie ta próba.
Kurde.
Dobrze jest, dobrze jest.
Dobra, ale ty jesteś koksem tutaj.
No, mam 3 życia, więc wydaje mi się, że to zrobię. Ale idziesz pierwszy.
Znaczy, ty to zrobisz. Jeszcze ty mnie będziesz musiał wskrzeszać.
A dam radę.
Orzesz ty! A!
Dam radę, dam radę. <laughs> Przez chwilę miałem zawahanie.
No i git.
Dobra, tu sobie mogę wskoczyć. Okej.
Ale to jest daleko już.
Ja tu wejdę. Wow! Od dołu mnie walnęło.
O Jezus.
Dobrze. I tu jest bosik, tu jest bosik, tu jest bosik. Skipujemy go czy bijemy? Bijemy chyba.
Bijemy.
Dobra. On będzie nam psuł jak coś. Trzeba stawać na odpowiednich.
Aha. No ale syf.
Okej. Damy radę, damy radę. Jeszcze można... O, ulty mamy, no właśnie.
Ale... Jak się ulta używało?
<laughs> Na B, na B. Zabiliśmy już.
A co to jest B? A, dobra.
Na B, na padzie. <laughs> Co to jest B?
<laughs>
Okej, Ryfek. No, mamy to. Udało się, udało się.
Brawo! Mamy to za 10. razem, ale jest.
Szczerze, z innymi osobami tak szło mi to gorzej, bo to jest jeden z takich run gunów, które na początek są przeskocznią.
Dzięki, dzięki. To jest trochę
Więc Ryfcio, naprawdę dobrze ci szło.
tak jak mówić takiej po prostu osobie, co chce schudnąć szczerze. Widziałem większe grubasy od ciebie, także...
<laughs>
Jeszcze, ale jesteś ulany, ale ogólnie nie ma tragedii, nie?
No ale jest to wciąż komplement.
<laughs> Świetny!
No, powiedz, że nie. <laughs> Chodźmy do sklepu. Zakupy zrobimy.
A co tu kupimy? W kramie.
Pomidory.
Pomidory.
Weź sobie, ja ci polecam, albo nie, nic nie polecę ci nic.
Pościguwa. Dodatkowy punkt zdrowia, ale... A nie, zmniejszenie siły ataku to nie chcę. Duży zasięg, chcę coś mocno obrażenia.
Ja myślę, żeby lobówkę wziąć, bo przyda się na pewno na późniejszych bossów. I są też bronie z DLC tak w ogóle, które są, no myślę, że nawet bardzo OP. No ale to może później. A ty co wziąłeś?
Ładowanka. Ciągły atak zwiększa obrażenia. O, lubię to.
Właśnie chciałem ci powiedzieć, żebyś tego nie brał, bo raczej nie będziesz tego korzystał, bo to jest dla bardziej zaawansowanych graczy. Bardzo musisz...
Mhm.
Korzystałeś kiedyś może z nail artów w Hollow Knightie?
Ja nie wiem, co to jest.
Takie, że przytrzymujesz klawisz i puszczasz i bijesz więcej.
Nie.
No to jest coś takiego tylko na odległość. Musisz przytrzymywać i wtedy walniesz większe. I ja nie wiem, czy ci się to spodoba, szczerze. Wydaje mi się, że nie.
Dobra!
<laughs> Dobra, okej, Ryfciu. Ryfeć skilleć.
Będzie git.
A to jest użyj Y w prawym górnym rogu.
To jest, żeby się dostać do karty po prostu, zmienić sobie tu rzeczy, nie?
Aha, dobra.
No to jest takie. Aha, jeszcze jedno w ogóle, Ryfeć. Tu jest, cyrografy są na liście. Pokazuje nam nasze wyniki i ile mamy już cyrografów wybranych tutaj, w jakie minuty.
No to wszystko to samo mamy, bo to...
Tak. No ale tak, żeby było wiadomo, ile światów i tak dalej, nie?
Okej.
No i na drugą wyspę idziemy wreszcie, jak już z Run'n'Gunem się upolowaliśmy.
No mówię, ja mam nadzieję, że da się włączyć ten filtr po prostu, tego takiego...
Przyzwyczaisz się. Dobra, Ryfek, jest wybór. Tutaj jest cukierkowa baronowa po lewej.
No. No i lecimy.
Tutaj jest... Czekaj, czekaj, czekaj! Nie dasz rady! Ona jest trudna. Ja proponowałem coś innego. Trzech bossów możemy. Dobra, okej, jak chcesz ją bić, a się nie zesraj z poziomu trudności. Jesteś tam?
A, to też bije. Aha, dobra, dobra, dobra.
Bije, bije.
No jestem, jestem, jestem.
Bo ona jest dosyć trudna. Ja myślę, że na ostatniej fazie się zesrasz, szczerze. Że chyba z innymi bossami byłoby ci łatwiej.
Okej. Okay. Fajne to jest ten atak.
Ten atak o, no to w sumie jak ci się spodobał, to propsuję, bo ja na początku nie miałem go w ogóle używać. A jest mega dobry.
Wow! Co to leci? Ale kule.
No trzeba omijać je.
Kula, nie, fula! O nie! A bo to za nami leci.
Tu. Dokładnie.
Ja myślałem, że to się kręci wokół.
Ja może tu jeszcze zadam jakieś obrażenia. I teraz trzeci pomocnik będzie, a potem finalna faza. I jak coś, to bossów losuję. Za każdym razem inaczej. Inni są. Jest pula bossów, 5 bodajże. Jeśli dobrze pamiętam. Tych mini bossów.
O kurde, no ja cały czas myślę, że on ma, wiesz, ten sam ruch. A gówno, nie ma.
<laughs> A gówno.
Kogo bijemy teraz?
Tego rożka.
A rożka. To jest kukurydza?
Nie, to jest rożek, cukierek taki. Ale, no kukurydzowy cukierek.
No, candy corn.
No, dokładnie.
Jak się używa spela? Ja mam ulta. Panato.
O, ale nie trafisz, nie trafisz w nic!
No nie!
<laughs> Uciekamy, uciekamy teraz. Tutaj, ona będzie puszczać na dole, więc musimy się trzymać i za głową.
No. O kurde, stoi w miejscu.
Głowy unikać musimy. Cukierek można parować.
Dobra.
Dobrze, dobrze ci wyszło. Pyk. O, puszczę ulta, może dobiję.
Ale, o. O.
Dobrze, udało się.
Knockout! No i elegancio.
Za pierwszym razem. Naprawdę dobrze poszło. Nawet...
Super broń mam. Zauważyłem nawet, że ona chyba więcej bije od ciebie, bo ja szybciej naładowałem ulta od ciebie. Jeżeli on jest zależny od obrażeń, to ten nowy mój atak bije więcej od ciebie.
Tak. Tylko sęk w tym, że właśnie kosztem uniku trochę, bo musisz chodzić z przytrzymanym klawiszem, nie? Na przykład ja lubię, ale na początku mi to nie pasowało. I nawet na A daliśmy radę, patrz.
A plus!
Na A plus?
A plus, no.
Serio?
No.
A to nie jest tak, że ty zginąłeś 3 razy, dalej zalicza to? Ej, serio, A+, to jest najwyższy możliwy wynik, jaki możemy teraz mieć.
Raz zginąłem tylko.
Czaisz?
Raz zginąłem tylko, no co ty, elegancko.
Kozacko. Musimy z tym typusiem pogadać, on da nam bombę do tego, do samolotu. Bo są poziomy samolotowe też, nie?
A, no pamiętam, pamiętam.
No, no. No i tutaj mamy kolejnego bossa, Gina.
Piramida pułapek. No tu już standardowo brzmi.
Piramida pułapek?
Co jest?
No.
A, dobra.
Gin. Wielki. I strzelamy, nie?
A tu się jak sterowało? A, tak szybciej mam.
Sterowanko ryfeć.
A jak zmieniam broń? Czy tu nie mam broni innej?
Na LB możesz na bomby, bo właśnie je dostaliśmy teraz, wiesz?
O, ale elegancio. No to bombami biję, bo one pewnie więcej biją, nie?
Są całkiem dobre. Jak coś to inne masz też ulty, ale to chyba pamiętasz, nie wiem, z poprzedniej walki z Hildą.
No ja się zamieniałem ostatnio, o dokładnie, w to coś.
W to coś. A możesz też pojedyncze puszczać, też nawet fajnie biją. Turu.
Tym się zmienia, tym się zmienia, dobra.
I teraz musimy unikać tych pił i są te pilary, nie?
Tu o co chodzi?
Takie, że trzeba zbić środek, akurat łeb.
Aha, aha.
Że <laughs> Nie wymierzyłeś?
Aha, dobra. No nie. O, jestem, o, mi się cały czas myli. Czemu to jest identyczny? Kto pomyślał, że kolor będzie wpływał na... No na pewno rozróżnią.
<laughs> A wiesz, że każdy na to narzeka dosłownie, kto gra w Cupheada?
Jakby zrobili kolejnego, to naprawdę by mogli zrobić już inne te postaci.
Ojej, ducha się na hita tutaj nie bije. Z bomb można u góry, wiesz? Fajnie ten.
No przecież ja tak robię cały czas.
Oj, zginąłem!
O, ty bez skitu. I jeszcze przy samej górze mapy to tak słabo było.
Pożyczyć ci mój sarkofag? Jeszcze tekst mieliśmy od niego.
Tak on gada?
No, było. Pożyczyć ci mój sarkofag?
Ale śmieszek z niego.
No, nie widzisz, jak się uśmiecha? Szczerze do ciebie.
Kurde, ja cały czas myślę, że jestem czerwonym.
<laughs> Dobra, wskrzeszę cię.
No i siema.
Wskrzeszę cię i bombę dam. W ogóle śmieszne jest to, że jak ja cię wskrzeszam, to chyba sobie kartę dodaję jeszcze, nie? Mogę ulty puszczać.
No to ja się przydaję nawet przy śmierci.
No, no, dokładnie, Ryfek.
No, <laughs> nie jesteś taki useless.
No, tak. A powiedz mi, czemu spękałeś przed serią solo z Cupheada?
Ale łeb. Bo mi się ta gra nie podoba.
Jak ci się nie podoba? No i zaraz ty mi się nie spodobasz, co to ma być?
No graficznie.
Ale żeś tutaj poleciał.
Graficznie wygląda okropnie.
Graficznie. Ona jest śliczna.
Nienawidzę tego stylu.
To jest top 5 moich gier na pewno będzie. Jeśli chodzi o...
Jakby był ten styl, ale bez tego filtra, to taki szum dodaje.
<laughs> Ale ci ten filtr przeszkadza.
Nie potrafię...
Jesteś autentycznie pierwszą osobą, która narzeka na ten filtr.
Nie, okropnie, nie potrafię z tym grać.
Ja nie wiem.
Nie, dla mnie aż mnie oczy bolą, jak to gram. Dlatego ja nigdy z tego serii myślałem, żeby nie zrobić. Jeżeli dałoby się ten filtr wyłączyć, to sądzę, żeby mi się przyjemniej w to grało z dwukrotnie.
Patrz, to jest czwarta faza i to nawet nie jest ostatnia. Wywalić się, czy robić do końca?
No rób, rób, no, ja jestem twoim coachem.
Dobra.
Dawaj, Mangi, tutaj, ale ciśniesz, ale o nie, ale nie rób coś takiego.
<laughs>
Uważaj na ten turban.
To jest Jerzy Turban.
<laughs>
Widziałeś w ogóle, jak Messi zrobił ten?
Nie widziałem, nie interesuję się, nie lubię piłki nożnej w ogóle.
Ale Messi tak strzelił bramkę i tak wiesz, takie zrobił dłonie przy uszach, że niby, żeby słuchajcie go, nie? Ale tak naprawdę to było po prostu nawiązanie do Jerzego Urbana.
Że uszy go bolą. Duże uszy. Jak myślisz, zrobię tego finałowego... O, udało się.
No już, dobrze, że go skończyłeś, bo bardzo nie wyszedł ten kawał. <laughs> Święty.
<laughs> Jakby...
Nie zrozumiałeś, nieważne.
No, sorki, ale trudno troszkę stereo odpalić, jak bije się z bossem.
No ja wiem, ja wiem, ja wiem. A minus, może być.
Ciesz się, że ty nie musiałeś go dokańczać. Ale następnym razem ci powiem, że będę chyba resetował, żebyś ty też miał Friday, żebyś ty też mógł dokończyć bossa.
Ale ja mam frajdę niesamowitą z tego, jak patrzę.
<laughs> Mówisz? To co teraz, klauna?
No. Teraz zróbmy to coś, co usuwa ten filtr.
Nie ma, nie ma, czekaj, nie, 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 B, B kliknij.
Licho z Luna Parku.
Wycofaj, wycofaj.
Co robimy?
Jak coś ryfeć, tutaj możesz sprawdzić, ile śmierci mamy na świecie, ile razy zginęliśmy.
A to... Ile? Nie ma szans!
54 razy.
Z czego 50 razy ja. Nawet 50, 52.
No. Ale to chyba przez ten run and gun, wiesz?
No ta, no tam to grubo. Licho z Luna Parku, dawaj.
Clown jest dosyć wkurzający, powiem ci. Nie wiem, czy ci siądzie, że tak powiem. To był pierwszy...
Jak się strzela, czekaj.
Oj! Trzeba go przeskakiwać na początku pierwszej fazie.
Wiem, wiem, tylko wiesz, jak tam graliśmy tymi statkami i teraz ludzikiem, to mi się myli, czym się skacze.
<laughs> Ale na statkach się nie skakało.
No tak, ale tam się przyspieszało, nie?
No, w sumie tak.
Albo się skakało, żeby się wskrzeszać.
Dobra, przeskaczemy. Dobrze. I teraz druga faza. Będzie cały czas tam przejeżdżał pociąg tutaj. On będzie respił psy i bijemy górę jak coś. Ten balon taki.
O kurde! Chciałem skoczyć na...
Psa?
Tak, chciałem skoczyć mu na nos, ale ty go zabrałeś jakby. Jak jeden skoczy, to drugi nie może.
Jak jeden mąż. No niestety. Dobra.
Ale on dostaje.
Dostaje bęcki fajnie od nas, jak się kombujemy. Ten o tak jest dziwny trochę. Oj! Dobra, może uniknę, chociaż. Ulta puściłem kiepsko, ale chyba miałem klatki nieśmiertelności przynajmniej. Więc coś tam przeżyłem, nie straciłem HP.
Jest gituwa.
I teraz ostatnia faza, jak coś, ryfeć. Ona jest dosyć taka... Trzeba skakać dużo i uważać na nogi. Jesteś na to gotowy?
No.
No.
Jak się puszcza ulta?
Na B.
Na B.
Tutaj. I tutaj bijemy go, ale musimy skakać po jego parasolach jakby. O! Mogę się w sumie zostawić.
O, ale mam ulta.
I tutaj, na górę.
A, nie zdążyłem.
<laughs> A! Dobra, wskrzesiłem cię, wskrzesiłem cię. I teraz ja puszczam ulty.
Dobra, pyk! Wyczyszczę ich, wyczyszczę ich, wyczyszczę ich!
Dobra. Ole, dobra morda jesteś.
No wiem, to już jest, wiesz, lata skilla są. Tutaj. I czyścimy jeszcze trochę. Bo one rzucają takie piłeczki. Dobra, już po co ja mam ci tłumaczyć, jak już zabiliśmy tego bossa.
No essa.
Nie, no to jednak poszło za łatwo. Bo te pingwiny jeszcze puszczają piłeczki, które się odbijają. I no, trudno jest unikać.
Tam pingwiny jakieś były?
<laughs> Bo zabiłem je od razu, no nie widziałeś, no. Oj. No ale dobra, udało się znowu za pierwszym razem.
A minus może być.
A minus. No i mamy. Wiesz, ile normalnie za pierwszym razem się nad tym bossem męczyłem? Jakieś z 2 dni na początku, za pierwszym razem jak grałem w Cupheada.
No ile? Co?
On jest mega trudny jak ten, nie grałeś nigdy w takie gry, ale sobie chodzimy. I bijesz go po raz pierwszy solo, bo na multi to jednak jest 100 razy łatwiej, no w koopie. No to co, myślę, że w tym miejscu możemy zakończyć, co?
Oczywiście.
Oczywiście, no to mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, troszkę sobie pobiliśmy, pochillowaliśmy, dużo dosyć się udało zrobić, szczerze to myślałem, że tak z dwóch bossów damy radę Run and Guna, a tu nawet coś tam kupiliśmy, coś tam jeszcze ten, udało się trzy Super poszło.
Nie, no elegancko idzie w ogóle, no.
Więc co, mam nadzieję, że się podobało, to do następnego odcinka z Cupheada, tutaj są smutasy, odkryjemy ich sekret w przyszłym odcinku, trzymajcie się i pa pa!
Papa, kochani.